Tak, bezmyślność ludzka nie zna granic. Ewidentne tu podpalenie, że to się nie rozprzestrzeniło. Także jeszcze jest, jeszcze jest ciepłe. Także znowuż. No latem to makabra będzie, no. Już nie raz sam z tą saperką okopywałem to takie spalone, żeby nie szło dalej, no ale co? Jaka to jest połać? I to jak jest wiatr i, i, i sucho, no to praktycznie to, to nie mam szans. No ale nieraz robiłem coś takiego, no ale a wszyscy mają to i tak gdzieś. No tak. To się tutaj zakończyło. Po prostu udało się. Inaczej by znowu spłonęło wszystko tutaj. Nie tylko roślinność, ale i zwierzęta. Zające, sarny, no i gady, i płazy. Nie? Jaszczurki, żaby, ropuchy. Tak, tak to wygląda. No. Sosna tam wytrzyma, nie? Gru, taka stara.